Cześć, witajcie w moim kolejnym odcinku z serii craftserve, jak to działa. Od dzisiejszego odcinka odejdziemy już powoli od zarządzania serwerem przez naszą przeglądarkę, a zajmiemy się pluginami. Dzięki pluginom możecie stworzyć nieskończone rzeczy. Pozwoli Wam to zarządzać Waszym serwerem, edytować mapy, dodawać różne nowe funkcjonalności. Dziś zajmiemy się bardzo podstawowym pluginem, którego pewnie większość z Was już zna, czyli worldedit. Chciałbym tutaj dodać, że zajmiemy się naprawdę podstawowymi rzeczami i wszyscy, którzy już mieli z nim do czynienia, pewnie będą tutaj większość o nim wiedzieli. Więc jeśli znasz już w miarę dobrze WorldEdita, możesz pominąć ten odcinek. Zaczniemy oczywiście od instalacji WorldEdita na naszym serwerze. Wystarczy kliknąć plus przy pluginach, wyszukać plugin, mamy tutaj go w polecanych, klikamy worldedit oraz zainstaluj. Tak, dostaliśmy informację, że za chwilkę wszystko będzie zainstalowane. Przechodzimy sobie na stronę główną i resetujemy nasz serwer. Pamiętajcie, po wgraniu każdego pluginu zalecana jest właśnie restart serwera. Wtedy będziecie mieli pewność, że wszystko chodzi zgodnie z planem. Jak widzimy, tutaj worldedit się zainstalował, nie wyskoczyły nam żadne błędy, więc przechodzimy do Minecrafta. Dobra, jesteśmy na naszym serwerze. Najważniejszą rzeczą, jaką musicie wiedzieć o WorldEdicie, jest to, że podstawowym narzędziem, którym będziemy się posługiwać, jest właśnie Wooden Axe. Służy on nam do zaznaczania różnych partii terenu, dzięki którym plugin wie, jaki teren ma edytować. Zaznaczymy sobie teraz ten pierwszy cube, który sobie tutaj wybudowałem. Specjalnie zaznaczyłem nasze rogi, żeby pokazać Wam, że żeby zaznaczyć taki obszar, musicie po skosie wybrać punkty. Więc klikamy lewym przyciskiem myszy na pierwszy punkt oraz prawym na drugi punkt. W tym wypadku mamy zaznaczony cały ten cube i możemy z nim robić bardzo różne rzeczy. Pierwszą rzeczą, jaką sobie omówimy, będzie set i replace, czyli ustawienie jakiegoś danego materiału w tym obszarze lub zastąpienie go jakimś innym. Ustawmy sobie set. Zwróćcie uwagę, że wpisujemy podwójny slash przy komendach, przy większości komend. Ustawmy sobie, musimy znać nazwy angielskie, musimy znać angielskie nazwy bloków lub numer, który możecie znaleźć na Minecraft Wiki.net. Ustawimy sobie te klocki na przykład na cobblestone'a, czyli 0,4. Wpisujemy set 0,4 i klikamy Enter. Jak widzicie, wszystkie klocki zaznaczone zmieniły się na cobblestone. Możemy teraz skorzystać z opcji undo, czyli cofnij poprzednią akcję. Jak widzicie, się wszystko cofło, lub też redo. Dzięki niej zrobimy tą samą akcję, którą wpisaliśmy przed chwilą. Dobra, przejdźmy do komendy replace. Mamy zaznaczone nasze dwa rogi i chcielibyśmy sobie zamienić nasze złote bloki, powiedzmy, na bloki diamentowe. Wchodzimy na Minecraft Wiki, sprawdzamy sobie na przykład numery bloków i wpisujemy replace. Złoty blok ma numer 41 i chcemy go zastąpić diamentowym blokiem, czyli 57. Wpisujemy replace, dwa numerki po spacjach oraz enter. Jak widzicie, bez problemu wszystko się tutaj zamieniło. Przejdźmy teraz do komendy walls. Moglibyście po kolei ustawiać każdą ze ścian, jeśli byście chcieli to ogrodzić, ale możecie skorzystać z jednej bardzo prostej komendy, czyli właśnie walls. Zaznaczymy sobie, powiedzmy, pierwszy blok na złoto, aby Wam dobrze to pokazać i chcielibyśmy, żeby ten mur miał 4 klocki, żeby ten mur miał 4 klocki wysokości. Sobie zaznaczamy tak i tak. Lewym przyciskiem klikamy pierwszy ten blok i drugim. Teraz wpisujemy sobie komendę walls oraz blok, jaki chcemy, żeby powstał. Powiedzmy sobie, będzie to 0,1, czyli stone. W ten sposób mamy taki oto pusty cylinder zrobiony na obrzeżach zaznaczonych przez Was. Wróćmy jeszcze na moment do naszego pierwszego bloku, zaznaczmy go jeszcze raz i pokażę Wam, w jaki sposób działa komenda expand. Expand oznacza rozszerzenie bloku. Tu musicie tutaj podawać angielskie nazwy, w którą stronę chcecie to rozszerzyć, czyli na przykład north, east, west. Oczywiście możecie jeszcze rozszerzać w górę, czyli up oraz down. Wystarczy wpisywać pierwsze litery tutaj, więc sobie na przykład wpiszmy expand 10U, czyli up w górę. Nasze zaznaczenie właśnie objęło kolejne 90 bloków i możemy sobie tutaj wpisać set 04, aby Wam pokazać, iż to jednak działa. Więc nie musicie latać po całej mapie, wystarczy wpisywać expand.
WorldEdit jest również przydatny, jeśli chodzi o wodę oraz lawę. Jak widzicie, mamy tutaj bardzo potarmoszoną tą wodę. Dużo czasu zajęłoby jej wyrównywanie, tym bardziej jeśli macie jakieś olbrzymie tereny do zrobienia. Wystarczy wtedy wejść do takiej wody na odpowiednią głębokość. Jeśli macie jakiś problem z wodą i chcecie się jej pozbyć, możecie skorzystać z bardzo prostej komendy, jaką jest drain. Po drain wpisujecie tak samo rozmiar, na jakim chcecie, żeby ta woda została pobrana i klikacie Enter. Widzicie, całe nasze jeziorko zostało oczyszczone. Mając tą oto pustą tutaj dziurkę, możecie chcieć ją na przykład załatać. Do tego służy bardzo prosta komenda, jaką jest fill. Po jej wpisaniu dostaniecie informację, jak wszystko wpisać, czyli fill, typ bloku, jaki na przykład chcemy. Wpiszmy sobie woda. Water, albo możecie wpisać jej ID, radius, czyli obszar, na jakim ma być wypełnione, oraz głębokość. My mamy jeziorko głębokie na jeden klocek, więc wpiszemy 1. Klikamy Enter i siedzimy w basenie. Pokażę Wam teraz kolejną przydatną technikę z WorldEdita, czyli komendę regen, która pozwoli Wam naprawić na przykład zniszczony niedawno teren. Zaznaczamy sobie nasz rozwalony teren. Musicie pamiętać, że wszystko zaznaczamy po skosie, więc należy sobie wykopać kawałeczek i zaznaczyć plik. Teraz wpisujemy regen. Widzicie? Region regenerated. Wszystkie zmiany, które wprowadziliśmy niedawno, zostały cofnięte. Zajmijmy się teraz troszkę bardziej skomplikowaną rzeczą, do której będzie nam potrzebny pickaxe. Byle jaki pickaxe. I tak, będzie to komenda brush. Po wpisaniu tej komendy dostajemy tutaj całą masę informacji. Po wpisaniu brush musimy sobie wybrać, jaki typ brusha chcemy. Mamy brush typu smooth, cylinder, sphere oraz takie tam grawitacyjne, różne. Naprawdę jest tych opcji bardzo dużo. My się zajmiemy podstawowymi. Zróbmy sobie dzień najpierw. Wpiszmy sobie brush sphere.
czyli okrągły brush. Po tej komendzie piszemy sobie ją i dostaniemy, że mamy wpisać więcej argumentów, czyli wpiszmy sobie brush sphere, wpisujemy sobie, jaki typ bloka ma być na naszym brushu. Weźmy sobie stone, czyli 0,1 oraz obszar, jaki ma mieć nasz brush. Maksymalny to bodaj 5. Weźmy sobie, wpiszmy 2. W tym momencie, tam gdzie spojrzymy i klikniemy prawym przyciskiem, pojawi się nam kula ze stone'a, tak jak wpisaliśmy. Możemy sobie tutaj cofać i inne takie rzeczy. Wpiszmy sobie teraz na przykład brush cylinder, też 0,1 i też obszar 2. W ten sposób macie bardzo taka cylindryczny brush. Jak widzicie, wszystkie brusze można w łatwy sposób cofnąć komendą undo, także jeśli klikniecie gdzieś, gdzie nie trzeba, można to bardzo łatwo naprawić. Zastanówmy się teraz, co w przypadku, jeśli jakąś budowlę, którą chcielibyście mieć na przykład 100 razy na serwerze. Nie będziecie przecież za każdym razem jej budować, gdyż to zajmie Wam bardzo bardzo dużo czasu. Także powiedzmy, że chcielibyśmy sobie skopiować ten oto blok. Zaznaczamy sobie go. I teraz ważna sprawa, gdyż mamy zamiar właśnie skopiować ten blok. I ten skopiowany blok będzie skopiowany w odniesieniu do waszej postaci, więc jeśli staniecie klocek przed nim, to przy wklejeniu pojawi się on dokładnie przed wami. Jeśli staniecie dwa klocki od niego, to pojawi się dwa klocki od was i tak dalej. Więc staniemy sobie zaraz przed klockiem, piszemy komendę copy. Zaznaczone bloki zostały skopiowane. Ja się tutaj cofnę i wpiszę komendę do wklejenia, czyli paste. Jak widzicie, identyczny blok pojawił się zaraz przed moją twarzą. To w przypadku, jeśli chcecie mieć ten sam element skopiowany, ale na przykład ma być obrócony. WorldEdit oczywiście pomyślał o tym również. Skopiowany blok wcześniej możemy odwrócić komendą rotate. I tutaj wpisujemy obrót, o ile stopni chcemy obrócić. Mamy do dyspozycji obrót co 90 stopni, czyli 90, 180 i tak dalej. Obróćmy sobie nasz blok o 90 stopni i wklejmy go. Jak widzicie, nasz blok nie pojawił się za nami, tylko został obrócony o 90 stopni względem naszej postaci.
Co jeśli na przykład chcielibyśmy sobie zapisać nasz zaznaczony blok, żebyśmy mogli go sobie na przykład wkleić na innym serwerze lub podzielić się nim ze znajomymi. Wystarczy w takim wypadku skopiować blok oraz wpisać save. Komenda, jak widzicie, już nie jest używana, więc spróbujemy wykorzystać nowej. Wpisujemy schematic save i dostajemy informację, że mamy wybrać nazwę pliku. Wpiszemy sobie cube. Schematic save cube. Cube został zasejwowany. Teraz możecie wyjść z serwera lub cokolwiek zrobić, a wasz blok jest zapisany w pamięci waszego serwera. Dobra, mamy skopiowany element. Mamy element zapisany na naszym serwerze. Powiedzmy, że chcielibyśmy go odczytać. Wpisujemy komendę schematic load i nazwę naszego zapisanego pliku. My zapisaliśmy jako cube, więc wczytujemy cube. Teraz dostaliśmy informację, że mamy po prostu wpisać paste, czyli wklej. Skopiowaliśmy go jako obrócony, więc tak samo się wkleił. Omówiliśmy już wszystkie, myślę, podstawowe, najważniejsze oczywiście dla Was komendy oraz funkcje WorldEdita. Mam świadomość tego, że to są tylko podstawowe rzeczy. Po szczegółowe informacje odsyłam Was oczywiście na stronę twórcy, gdzie znajdziecie całą masę różnych komend, które naprawdę mogą Wam ułatwić zarządzanie Waszą mapą oraz tutaj terenem. Jak już mówiłem, Worldedit jest jednym z podstawowych. Każdy praktycznie serwer oparty na Bukkicie musi posiadać ten plugin. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, subskrybujcie i tak dalej. Do zobaczenia.